W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, w ciała zmartwychwstanie, w żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zapraszam pierwszą osobę do dzwonienia. Tajemnica pierwsza, chwalebna, zmartwychwstanie Pana Jezusa. Zobaczcie, dzisiejsze czytanie mówi nam, że nieważne jak długo robotnicy byli przy Przy tym zarządcy winnicy, tak też nie miało to znaczenia. Każdy dostał po jednym denarze. I tak samo jest z zmartwychwstaniem. Nieważne, czy był, czy jesteś świętym Piotrem, czy jesteś nawet, nie wiem, ostatnim setnikiem rzymskim, który biczował Jezusa, czy jesteś najbliżej Niego, czy najdalej. Każdy jest zaproszony do życia wiecznego z Jezusem. Każdy ma tę samą szansę. Nie ma kogoś, kto jest bliżej czy dalej. Wszyscy mają tak samo drzwi otwarte szeroko do nieba. Tak wielkie jest Boże miłosierdzie. Pytanie, na ile my z tego korzystamy? Szczęść Boże.
Cześć Boże, Marku.
O, Kasia. Szczęść Boże, witaj.
Tak. Tak, to ja.
Yy, proszę Cię o intencję.
Chciałabym dziś, dziś, w dzisiejszym dniu się pomodlić za dusze w czyśćcu cierpiące, oczekujące nieba, a tak, także za wszystkie osoby, które dnia dzisiejszego odejdą z tego świata, o to, by dobry Bóg przyjął ich w swej niebieskiej ojczyźnie, a także we wszystkich tych intencjach, które mamy w naszych sercach, które przynosimy, o wypełnienie się woli Bożej w naszym życiu, za naszych kapłanów, o świętość życia dla nich, o umocnienie Kościoła Świętego, a także o wszelkie łaski, zdrowie i, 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 do, i zdrowie dla Twoich współpracowników i dla Ciebie, Marku.
Ja się pomodlę za Honoratę oraz za Luizę. Proszę zacznij.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Błogosławiony Bartolo Longo, apostole Różańca Świętego, módl się za nami.
Módl się za nami. Dziękuję, Kasiu. Do usłyszenia.
Bóg zapłać, Marku. Błogosławionej nocy Panem Bogiem.
Panem Bogiem. Tajemnica druga, chwalebna. Zapraszam do dzwonienia.
Tajemnica druga. Wniebowstąpienie Pana Jezusa. Pan Jezus nam wszystkim pokazuje otwarte niebo, gotowe przyjąć każdego z nas, i tych świętych, i tych zatwardziałych grzeszników. Dla nikogo nie czyni różnicy, ale też powołanie, tak? Każdy też w miłosierdziu Bożym ma czynić dobro, ma głosić Ewangelię. I też to miłosierdzie Boże jest takie, że nie obarcza nas ponad miarę. Każdemu daje Pan Bóg swoją rolę do spełnienia. Jeden będzie papieżem, a jeden będzie może zamiatać w kościele, ale zobaczcie, każdy według swoich możliwości i swojego powołania. Tak więc dziękujmy Bożemu miłosierdziu, że dla każdego znajduje miejsce, nie tylko w niebie, ale jeszcze tu na ziemi, w głoszeniu Słowa Bożego na wszelkie możliwe sposoby. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, Marku, witam pozostałych. Urszula z Holandii.
Witaj, Urszulo, proszę o intencję.
Chciałabym podziękować Matce Boskiej za wszystkie otrzymane łaski. Proszę także o łaskę zdrowia dla siebie, dla męża oraz dla dzieci. Proszę o pomyślne zakończenie naszych spraw, o uwolnienie od stresu, a także za zmarłych z rodziny, a szczególnie za Irenę, trzecią rocznicę śmierci, a także za naszą grupę modlitewną o wysłuchanie naszych wszystkich próśb i modlitw. Dziękuję.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, módl się za nami.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami
Boża, módl się za nami,
grzesznymi, teraz i w godzinę.
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Błogosławiony Bartolu Longo, apostole Różańca Świętego.
Módl się za nami.
Bóg zapłać Urszulo za wspólną modlitwę. Do usłyszenia.
Bóg zapłać, Marku, pozdrawiam, z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Tajemnica trzecia. Zapraszam kolejną osobę do dzwonienia. Numer się wyświetla na ekranie. Tajemnica trzecia, zesłanie Ducha Świętego. To Boże miłosierdzie jest tak twórcze i nieskończone, że można powiedzieć, jest kompletnie inne w stosunku do każdego człowieka. Tak też dary Ducha Świętego w stosunku do wszystkich ludzi są tak różne od siebie. Tak piękna jest ta różnorodność, jaką my mamy między sobą, jaką zauważamy. Nie jesteśmy wszyscy jak, nie wiem, jakimś, jakiejś Korei Północnej, wyciosani z jednej belki, tacy sami do siebie, niczym się nie różniący, ślepo wpatrzeni w jeden punkt. Bóg nas stworzył różnymi i każdy z nas otrzymuje inaczej. Ale każdy z nas otrzymuje do pełna, też do pełna każdy z nas może otrzymać Ducha Świętego. Nie zazdrośćmy sobie, jeśli ktoś ma inne łaski, albo ma więcej darów, albo ma inne dary. Bóg wie, co robi. Bóg nam daje to, co jest najbardziej do nas, dla nas odpowiednie. I czasami mamy taką pokusę w dzisiejszym czytaniu z denarem, żeby wszyscy mieli porówno, za równą pracę. Tak właśnie jak w komunie, że każdy według tam jakiegoś przelicznika. Właśnie nie. Bóg wie, co robi. Pomódlmy się zatem o pełnię łask Ducha Świętego dla nas i też pełnię zaufania w stosunku do Boga przez nas samych. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, Marku.
O, Bożenka, witaj. Proszę o intencję.
Witam. Ja dzisiaj podziękuję Maryi za wszelkie łaski, które wyprasza dla mnie, dla moich bliskich, dla osób, które Bóg stawia na mojej drodze. Podziękuję za dobre wyniki badań Mariki i jej małego dzieciątka, za to, że dziecko żyje, rozwija się. Proszę dla nich o potrzebne łaski, o szczęśliwe donoszenie tej ciąży i proszę w tych wszystkich intencjach tutaj wypowiedzianych za wszystkich chorych, cierpiących, za ojca Krzysztofa, za <clears throat> Honoratę, za Lucynkę, umocnienie dla niej, o potrzebne łaski, za Ciebie, Marku, Agnieszkę. I dzisiaj też poproszę za siebie, bo zmagam się z rwą kulszową, a jestem potrzebna rodzicom, dla nich też proszę o potrzebne łaski. Chciałabym im pomagać i, i, i opiekować się nimi tak, jak tego potrzebują i pragną. I w tych wszystkich intencjach, które mamy w swoim sercu i za wszystkich, za wszystkie osoby, które modlą się tutaj na różańcu, modlą się również za mnie, za moją rodzinę. Ja dzisiaj odwdzięczam się tą modlitwą, tą dziesiątką różańca.
Proszę, zacznij. <clears throat>
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź do nieba wszystkie dusze i doprowadź szczególnie tym, dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Błogosławiony Bartolo Longo, apostole Różańca Świętego, módl się za nami.
Módl się za nami. Dziękuję za wspólną modlitwę.
Dziękuję, Marku.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
<clears throat>
Z Panem Bogiem.
Tajemnica czwarta. Zapraszam kolejną osobę. Można dzwonić. Tajemnica czwarta. Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Oto Maryja duszą i ciałem wzięta do nieba. Patrzcie, jak kochamy wszyscy Matkę Bożą i nikt jej nie zazdrości tych wielkich łask, jakie otrzymała ona od Boga. Prawda? I to jest właśnie ta, to nasze, to nasze dzisiejsze czytanie Ewangelii. Nie zazdrościmy, ale wiemy, że ona miała swoją misję, ona dostała od Boga najwięcej, bo Bóg ją w szczególny sposób wybrał. Każdego z nas wybrał do jakiegoś zadania, mniejszego lub dużego. Bierzmy to, co mamy do zrobienia, róbmy tak, jak umiemy najlepiej, ale też, tak jak w poprzednich pięć, czterech rozważaniach było, nie zazdrośćmy sobie nawzajem. Nie spoglądajmy na to, że ktoś dostał więcej lub mniej. Po prostu tak jak idealnie patrzymy na Matkę Bożą i wiemy, że ona miała swoje miejsce w dziejach zbawienia i miała wyjątkową rolę, tak też każdy z nas jest dla Boga unikatowy i każdy z nas ma swoje zadanie do spełnienia. Można dzwonić na różaniec. Ja bym w tej dziesiątce chciał szczególnie się pomodlić za